Nie zasłaniam trochę?
Trochę nie.
Dobrze.
Dzień dobry. Dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie na trzecim w tym roku akademickim wykładzie z cyklu Laboratorium Filologii Klasycznej. Naszego prelegenta, wydaje mi się, nie trzeba, nie trzeba nikomu przedstawiać. No, niemniej z drugiej strony, jak zapytać, to trudno, trudno by było powiedzieć, czym się Szymon Hołownia zajmuje najbardziej. Bo nie jeden pamięta go zapewne jako ratownika medycznego w Białymstoku.
Niektórzy nie pamiętają już.
Niektórzy pewnie już nie pamiętają. No, ale przede wszystkim Szymon Hołownia jest znakomitym dziennikarzem i felietonistą, dyrektorem programowym Religii T V, byłym dyrektorem działu kultury w Gazecie Wyborczej. No i jest felietonistą Newsweek Polska. Wszyscy go też znają pewnie z jego książek. Z jego książek. Ostatnio biografia Boga o, o chyba znakomitym tytule Bóg, życie i twórczość, która jak, jak zbadałem w sklepie Merlin kropka p l w ciągu ostatnich dwóch tygodni znajduje się na siódmym miejscu, jeśli chodzi o najlepiej sprzedające się książki. Um, to nie jest reklama, to jest po prostu to, co, um, To na co wpadłem, żeby powiedzieć. Szymon Hołownia jest, jest też Szymon Hołownia jest też ojcem chrzestnym serwisu babelnet kropka p l, na którym wywiesiliśmy właśnie to ogłoszenie też o tym wykładzie. No, nie, nie ukrywam, że ciekaw jestem, co Szymon Hołownia nam tutaj powie, bo no, niekonwencjonalność, oryginalność to jego znak firmowy. Zapraszam wszystkich na wykład. Dziękuję.
Dziękuję panu doktorowi bardzo serdecznie. Bardzo pan uprzejmy dla mnie. Ja muszę powiedzieć, że czuję się trochę po pierwsze onieśmielony, a po drugie zakłopotany, a po trzecie przerażony, dlatego że siedzą tu osoby wyposażone w tytuły naukowe, wiedzę, lata studiów i doświadczeń, ale oto przychodzi ubogi pastuszek, zupełnie jak do żłóbka wiedzy i będzie teraz dzielił się, dzielił się mądrościami. Za chwilę zostanie zniszczony sprzęt, ale to nic.
Może go trochę przesunę.
Mamy nadzieję, że firma Toshiba robi wodoodporne komputery. E, proszę Państwa, to nie kokieteria, bo chciałbym na początku jednak zaznaczyć, że ja nie jestem ani filologiem, ani teologiem, jestem amatorem i z tej perspektywy dzisiaj będę do Państwa snuł nie tyle wykład, co jakąś gawędę o rzeczach, które mnie w myśleniu nad Bożym Narodzeniem, nad tym, co o tym można się dowiedzieć, całym Bożym Narodzeniu, zastanowiły, co mnie zatrzymało, co, co wydaje mi się ciekawe, co wydaje mi się mniej ciekawe, jakimi mm, tropami moim zdaniem ta myśl ludzka szła i, i, i jakie ciekawe zakręty y, zdarzyło jej się brać. Żeby Państwa przekonać, że mówimy o czymś, co jest niezwykle aktualne y, i o tym, że apokryfy dotyczące Bożego Narodzenia powstają i dzisiaj, chciałbym Państwu zaprezentować y, coś niewielkiego. Tylko teraz jak się, bo to będzie chyba za duże, wiesz, bo ja mogę to już odpalić, ale nie będziemy widzieć ekranu.
No właśnie to.
Chodziłoby o to, żeby zmniejszyć nieco skalę doznań.
Jak ta skala?
Może tym z, z przeproszeniem przyciskiem.
Tostowanie. Ale to jest z pendrive'a?
Nie, bo chciałbym... Nie, to jest z YouTube'a, natomiast masz tu ten problem, że to będzie po prostu za duże, bo jest wielki ekran w tej chwili, strasznie duże litery.
Jakoś się wielki. A to co to się...
A widzisz, no bo to się
Mikołaju.
Jak możemy zrobić, żeby te rzeczy, które widzimy, były mniejsze? O, znakomicie.
O.
Brawo.
Dobrze.
Dobrze. I teraz jeszcze raz musi zacząć. Oto apokryf współczesny dotyczący narodzin Jezusa. Proszę popatrzeć.
Co to za melodia?
To jest taki teleturniej z kolei.